Cześć, tu Magda z kanału Wnętrza Zewnętrza. W tym filmie pokażę Wam wyjątkowo rodzinny dom, który sześćdziesiąt lat temu został wybudowany przez dziadka Izy i przez te wszystkie lata był domem otwartym, do którego cała rodzina przyjeżdżała latem. I teraz faktycznie pełni funkcję domu wakacyjnego, z zewnątrz w klimacie greckiej wyspy, a w środku pełen kolorów. Zresztą zaraz sami zobaczycie.
Cześć, tu Izabela Perez Harriette i witam Was dzisiaj w domu letniskowym mojej mamy. Dlaczego ja Was witam? Dlatego, że ja jestem głównym projektantem wnętrz, które tu dzisiaj obejrzycie, a obejrzycie trzy pokoje i kuchnię. Dom remontujemy od dwa tysiące piątego roku i jest on w ciągłym remoncie tak naprawdę, bo robimy to niskobudżetowo. Wiele prac wykonujemy sami, wiele mebli wykonujemy sami i tu na pewno to wszystko zobaczycie. Pasję wnętrzarską, którą rozwijałam na tym domu i na moim mieszkaniu, którym możecie zobaczyć na moim blogu, przeobraziłam w moje życie zawodowe i od jakiegoś czasu projektuję wnętrza też innym. Jeżeli chcecie je zobaczyć, również znajdziecie je na stronie Colores de mi Alma.
Zaczynamy jak zwykle przy wejściu i to od razu w przedsionku mamy dwie szafy zrobione samodzielnie ze sklejkowymi frontami. Ta w głębi jest na ubrania, a tutaj są półki na produkty spożywcze, gdyż właściwie to już zaczyna się kuchnia. Od kilku lat ten dom przechodzi duże, ale też budżetowe metamorfozy i teraz we wnętrzach możemy tak naprawdę znaleźć mieszankę przeróżnych mebli, zarówno tych, które były tutaj praktycznie od samego początku, jak i tych kupionych w sklepie czy przywiezionych z mieszkań różnych członków rodziny z innych miast oraz tych zrobionych samodzielnie. I kuchnia również jest przykładem takiego połączenia, bo mamy tu i kredens, który stoi w tym domu od kilkudziesięciu lat, jak i po prostu zabudowę z Ikei oraz front wykonany samodzielnie. Podobnie jest ze stołami. Ten został wykonany samodzielnie z wykorzystaniem na blacie starej podłogi zdemontowanej w jednym z pokojów, a ten stół jest tutaj od kilkudziesięciu lat. Meble i ściany w kuchni są utrzymane w neutralnej kolorystyce. Białe, kremowe, szare. I tak naprawdę kolor pojawia się tutaj w dodatkach. Mamy pięknie wyeksponowaną kolorową ceramikę i akcesoria kuchenne. Tutaj lampy zostały przemalowane na różowo, a na ścianie jest żółty wieszak. I takie wieszaki będą pojawiały się też w innych pokojach w tym domu, gdyż jest to świetny sposób zarówno na wykorzystanie ściany, jak i wyeksponowanie pięknych przedmiotów. Można tak naprawdę codziennie tworzyć trochę inną aranżację. Drewniane krzesła są świetną bazą pod malowanie, a Iza <laughs> przemalowała każde na inny kolor. I w ten sposób tu w kuchni mamy mieszankę odcieni różowego, żółte, miętowe, błękitne, a już w sąsiednim pokoju został dobrany taki zestaw, który pasuje do tego pokoju. Połączenie odcieni niebieskiego i zielonego. Spójrzcie, jak zostały zaaranżowane ściany. Z tej strony mamy roślinną tapetę oraz niebieską boazerię, ale tylko do pewnej wysokości, więc to takie połączenie lamperii i boazerii w jednym. Przy okazji boazeria rozwiązała też temat zagłówka do łóżka. Z tej strony natomiast pojawia się taki szałwiowy odcień na ścianie, jednak zwróćcie uwagę, że nie jest tak, że cała ściana została przemalowana, tylko pojawił się tu prostokąt, przechodząc też na sąsiednią ścianę, co tworzy znacznie ciekawszą kompozycję. Czasem zdarza się, że zmieniamy kolorystykę naszego wnętrza, a jakiś mebel tapicerowany przestaje do niego pasować. Możemy wymienić tapicerkę, ale przeważnie nie udaje się to tak zupełnie od razu, więc w międzyczasie, żeby się nie frustrować, lepiej zastosować taki patent, czyli po prostu przykryć niepasujący kolorem materiał jakąś narzutą czy kocem. Przy okazji metamorfozy tego pokoju odświeżenie przeszły również te stare szafeczki i nie tylko zostały przemalowane na kolory pasujące właśnie do boazerii i tapety, ale też Iza dorobiła im takie dekoracyjne listewki. Łatwo je przeciąć i przykleić, a zdecydowanie robią klimat. Latem, jak na dom wakacyjny przystało, przyjeżdżają tutaj członkowie rodziny z różnych stron świata razem ze swoimi dziećmi i przyjaciółmi, dlatego nie może zabraknąć miejsc do spania. I w tym pokoju jest nie tylko podwójne łóżko, ale też jeszcze to dodatkowe, które na co dzień nie zajmuje dużo miejsca. Jest jak pojedyncze, może pełnić funkcję sofy, ale są tu tak naprawdę dwa pojedyncze materace. I gdy wysuniemy tę część, stelaż rozjeżdża się, tworząc nam dwuosobowe łóżko. Materace możemy położyć obok siebie i może spać wygodnie więcej osób. W tym pokoju po drugiej stronie kuchni również są dwa meble do spania. To podwójne łóżko tutaj przy żółtej ścianie, na której w formie dekoracji zostały powieszone wyplatane talerze i miski oraz z tej strony różowa rozkładana sofa. I jak widzicie, żółty i różowy to są kolory przewodnie tego wnętrza. Dawniej ten pokój był właściwie osobnym, niezależnym mieszkaniem. Nie miał przejścia do kuchni. Zamiast tego w tym miejscu były drzwi do sieni i można było wyjść bezpośrednio na zewnątrz. Obecnie drzwi zostały zamurowane, sień zlikwidowana, a w jej miejscu stoi duży stół zrobiony dziesięć lat temu przez męża Izy i jego przyjaciela. Obecnie jest też nad stołem z zadaszeniem, więc nawet podczas letniego deszczu można zjeść posiłek na zewnątrz i jest tam bardzo, bardzo przyjemnie.
W tym rogu kiedyś była kuchnia. Po jej zlikwidowaniu została wnęka, która teoretycznie świetnie się nadawała na szafę. Ale tylko teoretycznie, bo w praktyce zrobienie tej szafy było bardzo trudne. Wymiary wnęki na dole i na górze różniły się o kilka ładnych centymetrów. Na szczęście Iza z mężem świetnie sobie poradzili. Przymocowali do ściany drewniane kantówki, tworząc taką ramę i do niej mocując pozostałe elementy. W środku na ścianie jest tapeta i na zewnątrz również, ale nie na całych frontach, a jedynie w ich środkach i żeby granica ładnie wyglądała, Iza zrobiła jeszcze taką drewnianą ramkę z listewek. Przy okazji powstania szafy metamorfozę przeszła również ta stara szafka, która teraz stylem do szafy oczywiście mocno nawiązuje i chociaż nie ma złotych uchwytów, to jednak zyskała złote skarpetki. Lustro na tej ścianie kiedyś było frontem szafy. Szafa się rozpadła, ale na szczęście ten front dało się wykorzystać ponownie i jako lustro świetnie się tutaj sprawdza. A na ścianie za mną widzicie kolejny z wieszaków, które są w tym domu, tym razem różowy. Teraz jesteśmy już w drugim budynku i w tym miejscu kiedyś był kurnik. Mieszkały tu kury, świnka, więc jak widzicie, pokój zdecydowanie zmienił swoją funkcję. A co więcej, to nie koniec remontów, bo tam za ścianą powstanie jeszcze nowa łazienka. Na tej ścianie mamy efekt ombre, czyli jeden kolor przechodzi płynnie w drugi, w tym przypadku biały w szary. I Iza uzyskała ten efekt po prostu wykorzystując dwa kolory farb i odpowiednio rozprowadzając je pędzlami. Za łóżkiem znajdują się tu jeszcze stare drzwi, które kiedyś były wewnątrz domu, a po obu stronach łóżka są półeczki zrobione z deski powieszonej po prostu na skórzanych paskach. Z tej strony jest komoda, która kiedyś wyglądała zupełnie inaczej i teraz nie tylko ma nowy kolor, ale też zamiast gałek taki sznur koralików. Jeżeli macie jakąś ładną, starą deskę, możecie ją wykorzystać, tak jak Iza, przykręcając do niej haczyki i tworząc dekoracyjny wieszak. Ta drewniana szafka została niedawno kupiona na O L X-ie. Następnie Iza ją odmalowała, zmieniła uchwyty, położyła tapetę i teraz mebel wygląda jak nowy. Nie bójcie się kupować mebli z drugiej ręki. Często można je odświeżyć naprawdę tanio i niedużym nakładem pracy. Czasem wystarczy wymiana uchwytów, a to naprawdę nie wymaga żadnych specjalistycznych umiejętności.
W tym filmie to już wszystko. Teraz zapraszam Was na bloga i Instagram Izy, gdzie znajdziecie całą masę inspiracji i dokładnie opisane różne projekty metamorfoz z tego domu, ale też z mieszkania Izy i różnych innych jej realizacji, bo Iza zajmuje się projektowaniem. Linki oczywiście w opisie filmu, a teraz zachęcam do zostawienia komentarzy, łapek w górę i mam nadzieję, że subskrybujecie już Wnętrza Zewnętrza. Pa, pa!